Siema, z tej strony Seba, ale to nie jest bardzo fajna wiadomość, dla nikogo nie jest bardzo fajna wiadomość, to jest smutna wiadomość dla każdego, ponieważ usuwam ten kanał. Oczywiście zrobię nowy i proszę was, abyście weszli na ten kanał, link będzie w opisie, jak już stworzę ten kanał, bo jeszcze nie jest stworzony, ale wiecie dlaczego? Bo nie wiem, dlaczego tak jest. Nie wiem, dlaczego tak się stało, że mój kanał jest dla dzieci. Ale już nie będzie dla dzieci. I komentarze są kompletnie wyłączone. Nie wiem dlaczego są dla dzieci. Ja nie rozumiem tego. I ten YouTube jest tak głupi, bo czemu od 30 dni momentu, kiedy jest włączony dla dzieci, to komentarze są na stałe wyłączone. Ja tego YouTube'a już nie lubię, ale jest kanał, zostanie ten usunięty ten kanał. No niestety usuwam kanał ten, no ale proszę wszyscy, co mnie subskrybują i dają łapki, to proszę was, wbijcie na ten mój nowy kanał. Proszę was, wbijcie. Ja was bardzo o to proszę, wbijcie na ten kanał. Proszę was. Bo ja dzisiaj będzie live na tym drugim kanale, może dzisiaj, ale wbijcie na ten kanał. Wbijecie? Mam nadzieję, że tak. Wszyscy, kompletnie wszyscy, co wszyscy wbiją na ten kanał, bo kanał zostanie usunięty, no i głupi YouTube. Dobra, nie będę YouTube wyzywał, bo może to konto zablokować i następne, więc sorry YouTube, ale proszę, YouTube, usuńcie to. Nienawidzę tej opcji. Dobra, więc widzimy się w nowym kanale. Pa, pa.